Dzisiaj opowiem o kolejnej historii, dosyć radosnej, że tak powiem, w porównaniu do tego, co było ostatnio z autobusem. Kto wie, to wie. Otóż, nagrywając dla was odpowiedź na <laughs> słynny incydent osiemset czterdzieści, spotkałem starszą osobę, która zapytała się o to, czy idzie w kierunku Katowic. Ten starszy człowiek, yy, no ta osoba, nie jestem mistrzem odpowiadań, więc sorry, yy, spytała się mnie, a ja odparłem, że pan idzie w kierunku Siemianowic. <laughs> Katowice są w drugą stronę. No i pokazałem mu, że powinien był iść w prawą stronę. Okazało się bowiem, że był on na samotnej wycieczce w zoo. No i wyszedł bocznym wyjściem. Hałas. Wracając do historii z <laughs> mojej próby humoru. Yy, starszy pan się spytał, czy na pewno ta prawa strona jest prawidłowa, to powiedziałem, że doprowadzę pana do katowickich tramwajów. No i zaczęliśmy iść, zaczęliśmy opowiadać. Nawet, powiem szczerze, czas świetnie minął. Doprowadziłem tego starszego pana na jedno z miejsc, gdzie idzie się w kierunku tramwaju. No i się rozstaliśmy. Ale pozostaje jedno pytanie. Dlaczego żaden jego krewny z nim nie spędzał tego czasu? Ja rozumiem, że ludzie mogą nie mieć czasu z powodu pracy albo czegoś. Ale powinno się spędzać czas z seniorami. Ludzie nie żyją wiecznie. Pamiętajcie o tym. I nie zapomnijcie tego filmiku. Lepiej jest iść do takiego dziadka czy babci i spędzić z nimi jak najwięcej czasu. Tak zwane memento mori.